STS Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.
Przepraszam za spóźnienie, ale musiałem tam jeszcze w obowiązkach, więc jeszcze raz przepraszam. Jeśli chodzi o same spotkanie, myślę, że bardzo trudny dla nas mecz. Zdawaliśmy sobie sprawę, na jak ciężki teren przyjeżdżamy, że musimy być do tego spotkania maksymalnie przygotowani pod każdym względem i tak naprawdę patrząc teraz z perspektywy już końca meczu, wiadomo, wynik nie do końca odzwierciedla to, co było, to, co się działo przy Bułgarskiej. Graliśmy z poświęceniem, tworzyliśmy dzisiaj naprawdę zespół, gdzie walczyliśmy nie tylko o zdobywanie bramek, ale w szczególności o to, żeby Martin dzisiaj zachował czyste konto. Myślę, że to jest nasz ogromny sukces i każda taka sytuacja z tyłu w grze defensywnej z poświęceniem, gdzie broniliśmy przed oczami, mam interwencję między innymi Daniego czy Kamila Zapolnika, powodowała, że graliśmy bardziej do przodu, stwarzaliśmy sytuację i w konsekwencji dzisiaj wozimy z tak trudnego terenu, z tak dobrym zespołem 3 punkty. Dziękuję bardzo.
Szansa dla Państwa na zadawanie pytań.
Radosław Nawrot, Gazeta Wyborcza. Dzień dobry, panie trenerze. Zastanawiam się, czy troszkę nie za dużo tutaj kurtuazji w pana wypowiedzi, no bo jednak Górnik był lepszy od Lecha i być może był lepszy o 3 bramki aż. No a zwłaszcza ta trzecia bramka, która została strzelona w sposób no dziecinnie prosty Lechowi. Tak powiedziałbym na wbicie tego ostatniego gwoździa do trumny. Natomiast wcześniej kilka tych akcji, którymi Górnik tutaj Lecha no, sprowadził do parteru, więc jest pan pewien, że ta przewaga nie była aż tak duża?
Wie pan, to jest, tak jak mówię, teraz tutaj siedząc, nie wiadomo, co by było, jakby jedną z sytuacji, które miał Lech strzelił, tak? To zdawaliśmy sobie sprawę, że jak przypominacie sobie państwo, w tamtym roku prowadziliśmy 4-0. W krótkim czasie odstępu dostaliśmy dwie bramki, różne rzeczy się jeszcze mogły wydarzyć. Tutaj naprawdę się gra bardzo ciężko. Oczywiście podkreślam jeszcze raz, patrząc teraz z perspektywy czasu, cieszę się, że z tak trudnego terenu wywieźliśmy cenne punkty, a patrząc na sytuację naszego zespołu, naprawdę to jest dla nas kluczowe. Są też mniejsze rzeczy, które bardzo nas cieszą. Strzeliliśmy 3 bramki, nie straciliśmy żadnej. To myślę, że to jest ogromny nasz dzisiaj sukces po ostatnich spotkaniach, gdzie udało nam się, tak powiedziałem, nie stracić bramki.
STS Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.